Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. OgrodyEdukacyjne online, Magdalena Drab. Dziś w zupełnie innym miejscu, a mianowicie Centrum Kultury Alternatywnej w Środzie Śląskiej, a dokładnie restaurant Sztuka, SztukaRestaurant. Pan MariuszKomenda jest naszym dzisiejszym gospodarzem. Co dziś? Trochę inaczej. W związku z tym, że niebawem będą święta, mamy taką propozycję dla Państwa dania naprawdę, myślę, wytrawnego, autorstwa pomysłodawcy pana Mariusza. Ja oczywiście zainspiruję się pomysłem. Do oryginału zapraszam tutaj do restauracji, do pana Mariusza. Można rzeczywiście posmakować, pokosztować. Menu jest wyśmienite. A co dziś przygotuję? Kaczka. Pierś z kaczki. Pierś wędzona tutaj u pana Mariusza w restauracji. Do piersi pomarańcza, pomidorki koktajlowe, rukola, grzanki, które pan Mariusz samodzielnie przygotowuje, bardzo wyrazisty smak, ser, bursztyn i cebulka czerwona. No i wisienka na torcie, czyli właśnie autorski pomysł, przepis na dressing. O szczegółach to już tutaj na miejscu z panem Mariuszem można porozmawiać, pokosztować, a ja przygotowuję. W związku z tym, że pierś jest przygotowana na miejscu, naprawdę bardzo dobrze uwędzona, smakuje wyśmienicie, bo ja już kosztowałam. A więc nasz pomysł. Tak jak Państwo pamiętają, w jednym z naszych odcinków wspomniałam o tym, że warzywa to taka znacząca część tak naprawdę i element talerza. Połowa. U mnie będzie to trochę mniejsza propozycja, w związku z tym, że talerz jest ogromny. U pana Mariusza można rzeczywiście bardzo dobrze zjeść, więc ja sobie pozwolę wykorzystać część tego talerza. Taką bazą, podstawą jest rukola. Na tę rukolę układam pierś uwędzoną. Smakowicie wygląda. Rozpływa się dosłownie w ustach. Jak to pan Mariusz podpowiedział, proszę nie żałować, więc nie żałuję tej piersi. W związku z tym, że może to być propozycja takiego dania świątecznego właśnie, wyjątkowego. W związku z tym ta pierś jest tak naprawdę główną bohaterką tego talerza. O, proszę. Tutaj jesteśmy taką większą ekipą, każdy ma ochotę spróbować i już tutaj widzę, że patrzą i się zastanawiają, jak to smakuje. No więc tej piersi nie pożałuję. Jest pierś. Na tę pierś, o tutaj się wspomogę, pomarańcza, przygotowana, wyfiletowana. O, tak. Proszę bardzo. Jest i pomarańcza. Pomidorki.
Pomidorki koktajlowe bardzo fajnie się komponują właśnie z takim daniem. O, ja je bardzo lubię, w związku z tym kilka sztuk więcej. No i tak jak wspomniałam, jesteśmy taką liczniejszą grupą, także każdy chciałby skosztować, spróbować. I grzanki. Pan Mariusz samodzielnie przygotowuje grzanki. To nie są takie, wiecie Państwo, sklepowe. Każdy z nas może zrobić grzankę. Trzymam kciuki, wierzę w możliwości i umiejętności. Ja tymi grzankami tutaj doprawię. One są bardzo wyraziste. Można je przygotować z czosnkiem, z innymi przyprawami, które Państwo lubicie. O. Proszę bardzo. I tak, cebulka czerwona, która ma bardzo fajny, wyrazisty smak. Jeżeli Państwo niekoniecznie preferujecie czerwoną, oczywiście może być biała. Ja mam dziś czerwoną i ser bursztyn. Idealnie się komponuje z tym daniem. O. Jak wspomniałam, jesteśmy w krainie Łęgów Odrzańskich, albo nie wspomniałam, to teraz o tym mówię. W każdym razie Środa Śląska to też kraina Łęgów Odrzańskich. Bazujemy, wykorzystujemy te lokalne produkty, które tu są dostępne. Pierś, tak jak wspomniałam, pana Mariusza można nabyć, można skosztować. No i autorski pomysł na dressing. SztukaRestaurant. Podpowiem tylko tyle, bo pan Mariusz mi zdradził jedynie to, że tu są musztardy, sok z pomarańczą. Wygląda wyśmienicie. Bardzo jestem ciekawa, jak smakuje. W każdym razie doprawiam. O. Danie jest gotowe do spożycia. Proszę zobaczyć. Wygląda wyśmienicie. Moja propozycja nie umywa się do oryginału, także zachęcam, zapraszam Państwa do tego, żeby odwiedzić pana Mariusza i SztukaRestaurant w Środzie Śląskiej. Można zobaczyć to danie w oryginale, w wydaniu pana Mariusza. A ja co? Próbuję. Trzymajcie Państwo kciuki. Idę na pierwszy ogień do skosztowania, a reszta ekipy czeka. Przyznam, że ten dressing jest naprawdę wyśmienity. Fantastycznie podkreśla smak kaczki. Ja kosztowałam samą pierś, bo byłam niezmiernie ciekawa, jak ona smakuje. Taka właśnie wędzona tutaj na miejscu, ale z tym dressingiem rewelacja. Dziękuję bardzo, zapraszam. SztukaRestaurant i OgrodyEdukacyjne. Do zobaczenia.